No tak wygląda regulator. A tak wygląda po wstępnym przeczyszczeniu mechanicznym. Te punkty oczywiście będą smarowane przeze mnie, przez smar. Piasta niestety ma wżery. Widać? Widać. Głębokie wżery. Na szczęście to jest tylko bęben. Mam nadzieję, że nie ma bić i z tyłu. Z przodu by to było kłopotliwe troszeczkę te wżerki. Nie idzie tego już wyczyścić lepiej. Oczyszczę mechanicznie. Wiertarka. Ten ręcznie nie chce mi się. Bo to nie ma szansy, za głęboko jest to. Za głęboko. Cylinderek wygląda dobrze, hamulcowy. Linka wygląda też dobrze. Oczywiście wszystko przesmarujemy, jeszcze sprawdzimy jeszcze tutaj co jak wygląda. Sprężyna ma jeden taki zwój, który trochę rdzewieje. Tu może być punkt newralgiczny. Tu może pęknąć sprężynka. Przeczyścimy to, nasmarujemy, żeby nie korodowało bardziej. Zobaczymy, czy coś pomoże, tylko w głowie pomoże. Także pozdrawiam, amator mechanik. 30 lat temu to robiłem. Ciekawe, jak będę miał problemy, żeby to założyć, czy nie. Jak myślicie, trzymajcie kciuki, bo sam się zastanawiam. Dałem sobie dużo czasu. Podzieliłem robotę specjalnie na trzy części. Wczoraj olej, dzisiaj tylne hamulce. Przednie niestety nie pasują. Jeszcze jakieś filtry, jakieś pierdoły zostały, lampka, żarówka. <clears throat> No, działamy. Pozdro.